Ucieknie mi tutaj wspaniały, zobaczcie, jaki cudowny autokar z sześćdziesiątego czwartego. Tu pan na chwilę podjechał. Ale po prostu no cudeńko. Cudeńko. Wszystko jest tu napisane. Jeździ sobie pan, o, starszy. Słuchajcie, milion kilometrów z sześćdziesiątego czwartego roku. Jaki piękny. Dołączam go do kolekcji najładniejszych kamperów, jakie w życiu widziałem. Coś niesamowitego, słuchajcie. Setra pięćdziesiąt sześć. Dieselek. Ile ma tego szkła na dachu. Ile ma fantastycznych zaokrągleń. Ja nie wiem, czy wy kiedykolwiek jeszcze coś takiego zobaczycie. To słuchajcie, to jest po prostu unikat. Nie no, po prostu coś niesamowitego, a wszystko to Hiszpania, Tarifa. Można go obejrzeć. Niesamowity, niesamowity jest. Dajcie znać, jak wam się podobał, bo mi urwał tyłek. Po prostu mi urwał tyłek. W środku, słuchajcie, pani z panem. Klasycznie dziadki oczywiście. E, tam jest łóżko, tam jest wszystko, tam jest kuchnia, tam jest pies z nimi. No kierownica jest po prostu niesamowita. Taka kurde stara. O, i jest pie-, elegancki piesek. I wszystko jest tutaj opisane, bo oczywiście dotyczące tego samochodu, czyli co to jest. To jest Setra S sześć z sześćdziesiątego czwartego roku. Ma milion kilometrów przejechane, sześć i pół tony waży. Nie, po prostu sześć metrów długości, dwa trzydzieści wysokości, pewnie dwa osiem to nie, nie, dwa trzydzieści szerokości, nie no, dwa trzydzieści wysokości, ona ma, nie wiem co to jest ten ostatni parametr, dwa osiemdziesiąt, bo nie szerokości. Ciekawe, ciekawe. No, gdzie byli? Hiszpania, Portugalia, Maroko, Turcja, czyli klasycznie po Europie. Słuchajcie, no tam po prostu w środku ta kierownica, to wszystko jest, nie no, niesamowite, niesamowite, no. Taki old school, że głowa mała. Oczywiście, kochani, nie przedłużając, wyjątkowy samochód, wyjątkowy samochód. No, perełka, perełka, po prostu nie ma co mówić, perełka, wyjątkowa perełka.
Dajcie znać, jak wam się podoba. Nie mogłem się, słuchajcie, powstrzymać, tu nawet nie mam mikrofonu, pewnie będzie to wszystko buczało, huczało, ale jest po prostu niesamowity, więc jeżeli wam się podoba, zostawcie subskrypcję, lajka, będzie to motywacją do tego, żeby kręcić wam takie fajne samochody po drodze. No ci ludzie tutaj w środku są niesamowicie gościnni, ale nie będę tam do nich wchodził w tej chwili, bo nie, bo też właśnie podjechali, pranie, e, tankowanie i tak dalej, nie? Słuchajcie, do zobaczenia. Jestem zaczarowany, znaczy oczarowany tym samochodem.